Cześć, nazywam się Dominika Skrocka, gram na pozycji 1 w GTK Gdyni. Urodziłam się 19 sierpnia 1999 roku w Gdyni. Zaczęłam trenować od trzeciej klasy. Moim pierwszym klubem był Spartak Moskwa. Moją pierwszą trenerką była Anna Archipowa. Jeżeli chodzi o sportowe korzenie, to moja rodzina jest sportowa. Mój tata grał w rugby, mama dobrze bardzo grała w koszykówkę, grała w Polsce, grała w Rosji. Moja babcia też grała. Koszykówka jest moją pasją. Robię to, bo kocham to. Koszykówka jest bardzo ciekawym sportem. W koszykówce trzeba myśleć. A moim celem i mojego klubu jest to na pewno zagrać w finałach 9-8 Mistrzostw Polski, być mistrzem Pomorza w roczniku 9-9 i w juniorkach. A jeżeli chodzi o kadrę Pomorza, to na pewno chcielibyśmy złoty medal na OM-ach i myślę, że nawet możemy się postarać o medal na superfinale EYBL. A moją idolką jest Maya Moore, gra w Minnesocie Lynx. Ogólnie podoba mi się dlatego, że ma bardzo ładne podania, bardzo celnie rzuca, dobrze czyta grę i dogaduje się ze wszystkimi na boisku. I najbardziej fascynuje to, że bardzo ciężko pracuje. Na pewno moim marzeniem jest zrobić karierę w koszykówce. Na pewno bym chciała zagrać w Ameryce, w WNBA, ale myślę, że czeka na mnie dużo pracy. Jak nie wyjdzie z WNBA, to myślę, że mogłabym zagrać w Eurolidze. Atmosfera w drużynie jest bardzo fajna, wszystkie wspieramy się jak na boisku, tak i poza boiskiem. Tworzymy naprawdę niezły zespół. Wszyscy mamy jeden cel do osiągnięcia, czyli złote medale na OM-ach i na EYBL. Zapraszam wszystkich do oglądania Pick and Roll Junior oraz do śledzenia wyników kadry dziewcząt 9-9. Już jest, jest.